Dzień dobry, kłania się Mariusz. No dzisiaj tak troszeczkę inaczej, bo w aucie, ale jestem już właśnie w Tyńcu Legnickim, bo dzisiaj przyjechałem obejrzeć mecz Cicha Woda Tyniec Legnicki z Bazaltem Piotrowice. Dlaczego wybrałem ten mecz? Bo jest najbliżej, a po południu mam inne plany, więc żeby nie było, że w niedzielę nie obejrzałem jakiegoś meczu, no to wpadam tutaj. No i mam nadzieję, że zobaczę niezłe widowisko. Proszę Państwa, nagrywam ten filmik, żeby Wam przybliżyć wczorajszy mecz Odry Malczyce w Różanej z Wilkami. Przegraliśmy 2-0. Nie będę ukrywał, że to nie był za dobry mecz Odry Malczyce. Przegraliśmy 2-0, mimo że po pierwszej połowie prezentowaliśmy się naprawdę bardzo fajnie. I nie wiem, jak to się stało, aczkolwiek ja byłem już na meczu jednym Wilki Różanej z Wilkowianką Wilków i powiem Wam prawdę, że w pierwszej połowie też słabo grali, a w drugiej połowie jakby była inna drużyna i to samo chyba widać było w drugiej połowie w meczu z Odrą Malczyce, z tego względu, że po pierwszej połowie było 0-0 i jak ja jeszcze mówiłem na trybunach, że no nie może się nam dzisiaj w tym meczu nic złego stać, no to pomyliłem się, widać, muszę się zająć chyba inną profesją niż oglądanie meczy. Co do samego meczu, powiem Wam tak, ludzi było sporo, jak na taką godzinę w sumie i na taki dzień, także nie ma co narzekać. Kibiców z Malczyc też sporo oczywiście. Co do samego meczu, wydaje mi się, że sędzia główny był w porządku, naprawdę był w porządku, był zdecydowany, nie dał sobie tam w kaszę pluć i to był najjaśniejszy z sędziów, z trójki sędziów, jaki tam wczoraj był. Ale naprawdę, ja uważam, że sędzia był naprawdę główny, był ok. Co do samego meczu, no tak jak mówię, w pierwszej połowie wyglądaliśmy naprawdę nieźle, ale jak już chyba pod koniec pierwszej połowy już czułem, że jakby powietrze uchodzi, no ale nie wiedziałem, że to tak aż, że aż to tak źle, no źle, tak nie po mojej myśli będzie wyglądać w drugiej połowie. W drugiej połowie straciliśmy pierwszą bramkę po karnym, który jakby był następstwem wielu pomyłek w tej akcji wcześniej. Także tutaj ten karny to karny, tak? No wiadomo, że był i zamieniony na bramkę, aczkolwiek można było uniknąć tego karnego troszeczkę wcześniej, eliminując tam zagrożenie jeszcze podczas gry. Także no szkoda, szkoda, ale to jakby to jeszcze nic w porównaniu z tym, co było przed 2-0, bo była sytuacja, rzut wolny dla Odry Malczyce i Janek Stodolski strzelił gola z tego wolnego i sędzia liniowy odgwizdał faul. No tam nikt nie widział tego, nie faul, przepraszam, spalony. Nikt nie widział tego spalonego oprócz liniowego i no i później głównego, bo wiadomo, asystent jak podnosi chorągiewkę, no to pomaga głównemu podjąć decyzję, więc decyzja została podjęta, że został spalony.
Zostało to nagrane na filmikach, pokazane po meczu sędziemu liniowemu i podobno przeprosił za swój błąd, aczkolwiek miało to naprawdę wielkie znaczenie, bo od razu po tej sytuacji Wilki Różana strzeliły gola na 2-0 szybko. Tam to ja nie wiem, jak to się stało, bo wszyscy jeszcze się gotowali tym wolnym i tą bramką nieuznaną przez Janka, ale wydaje mi się, że tam też był jakiś błąd chyba ze spalonym, gdzie oni mieli naprawdę troszeczkę ułatwione zadanie przy tej drugiej bramce. No stało się 2-0 i później już naprawdę było chyba nerwowo ze strony piłkarzy i kibiców, frustracja była widać. No i ten smutek z wyniku u piłkarzy i nerwy niepotrzebne. I tutaj chciałbym się też odnieść do sytuacji wczoraj, która miała miejsce w drugiej połowie, gdzie kibice jakby weszli w rozmowę, tudzież kłótnię z zawodnikami Odry Malczyce. Uważam, że to jest całkowicie niepotrzebne. Ja już, możecie to nawet kiedyś tam otworzyć, ja mówiłem to wcześniej już na jakimś filmiku, że po prostu jeśli coś się nie podoba nam kibicom, to możemy lżyć, możemy ten, ale pod nosem, tak? I ewentualnie możemy tutaj mówić o sobie obok lub o sobie z drugiej strony, co nam się nie podoba, aczkolwiek no to jest też nasza drużyna i czy to się ma sympatię, czy nie, no to kurczę, trzeba po prostu inaczej patrzeć na to wszystko, że po prostu no dzisiaj było gorzej, wczoraj było gorzej, może w następnym meczu będzie lepiej i mi się też dużo rzeczy nie podobało w tym meczu, ale jakoś starałem się ukryć te emocje i te nerwy i po prostu no dzisiaj jakby jestem spokojniejszy niż na pewno ludzie, którzy wczoraj tej sprzeczce uczestniczyli i proponowałbym naprawdę wszystkim i piłkarzom na przyszłość. Ja nie wiem, że nie jestem żadnym ojcem, żeby wam mówić, co macie robić, ale żebyście na spokojnie przyjmowali i krytykę w normalnej formie przekazaną i zatrzymali to dla siebie i po prostu zacisnęli zęby i grać dalej i na pewno będzie lepiej. I tak samo kibicom życzę, żeby tej cierpliwości mieli więcej, bo z tego względu, że tak patrząc na tą naszą drużynę, to naprawdę no, są słabsze mecze, ale to jest nasza drużyna i trzeba ją dopingować. Nawet jak mecz nie idzie i nawet jak się nam ten mecz nie podoba, więc to jest taka moja prośba do kibiców i piłkarzy. Jak już jesteśmy w tej jednej wielkiej odrzańskiej drużynie, piłkarze i kibice, trzymajmy razem sztamę i nie denerwujmy się i po prostu wierzmy, że piłkarze robią wszystko, żeby meczu nie przegrać i wygrać. I my robimy wszystko, żeby oni czuli nasze wsparcie z trybun. Po to też jeździmy na te mecze i po to chodzimy na Malczyce, w Malczycach na mecze. Także skończyło się 2-0, nie ma to w ogóle żadnego wpływu na układ tabeli, aczkolwiek no dzisiaj są mecze pozostałe.
Drużyny, które są niżej Odry Malczyce, mogą się zbliżyć do Odry Malczyce. Góra z kolei no, nam ucieka, więc takie to ósme chyba, jak dobrze pamiętam, miejsce na razie jest bezpieczne, aczkolwiek no wszyscy by chcieli, żeby było lepiej, ale żeby też nie było gorzej, tak? Że tak te ósme miejsce to wystarczy, to jest tak, myślę, realne miejsce dla Odry Malczyce, aczkolwiek można by było po lepszych meczach to ósme miejsce trzymać, ale wierzę, że będzie lepiej i trzymam mocno kciuki i wierzę, że w Malczycach będzie znowu dużo ludzi i będziemy wspierać naszą drużynę. Co ja chciałem tylko jeszcze powiedzieć, no nie lubię wyróżniać żadnych piłkarzy, ale wydaje mi się, że w wczorajszym meczu na mój podziw i szacunek zasłużył bramkarz Piwko, z tego względu, że on zrobił to, co do niego należało i naprawdę no nie można się nic było przyczepić. I Świder swoim spokojem też w tej obronie, mimo przegranej 2-0, imponował mi tym, że robił swoje, nie odzywał się i po prostu nawet próbował tam pomagać kolegom z obrony, żeby uczyć ich pewnych sytuacji na boisku, także tych dwóch zawodników bym wyróżnił, aczkolwiek no mecz był słaby, ale takie się też zdarzają i mamy po prostu jakiś taki, można powiedzieć, w cudzysłowie dołek, jeśli chodzi o wyniki, ale to myślę minie, jeszcze mamy raz, dwa, trzy mecze i po prostu no cieszmy się, bo później będzie przerwa i teraz może się denerwujemy, ale jak się skończy runda, będziemy tęsknili za tymi emocjami i za bramkami i za tym całą tą otoczką meczu. No to chyba wszystko dzisiaj, tak wyjątkowo z samochodu, ale bardzo dużo zapytań, co jest bardzo miłe, się pyta, dlaczego nie ma zapowiedzi, dlaczego nie ma relacji, więc jako że 4 czy nawet 5 osób redaguje tą grupę Odra Malczyce, no tą, co żeśmy stworzyli na Facebooku, to jednak muszę bardziej zmobilizować moich młodszych kolegów, żeby bardziej aktywnie próbowali prowadzić tą stronę i wtedy myślę, że wszyscy będziemy zadowoleni. Oni na pewno wiedzą, o co chodzi, także tutaj chłopaki, bierzemy się do roboty, bo dużo ludzi czeka na nasze relacje, na nasze, no na wszystko związane z Odrą Malczyce, my nie możemy po prostu spać. A jak chcemy spać, no to wyprowadźmy się z tej grupy, którą prowadzi tą stronę, do grupy Chcemy spać i tam prowadzić raz na miesiąc, wrzucić coś, żeby nie było, że śpicie cały czas. To chyba wszystko. Ja teraz już idę, bo jestem już spóźniony, bo przecież mam pół godziny wcześniej zrobić zdjęcie boiska, więc idę sobie obejrzeć ten mecz na spokojnie. Prawdopodobnie dzisiaj wieczorem nie, ale jutro wieczorem zrobię zapowiedź meczu z Wilkowianką. Jest to drużyna, która dzisiaj gra w Proboszczowie już o 10. Nie wiem, jaki jest wynik w Proboszczowie, przepraszam, w Wilkowie. Grają z Huraganem Proboszczów.
Tak, chyba Huragan, Boże, przepraszam. I to jest drużyna, która jeśli dzisiaj wygra, nie ma jeszcze ani jednego remisu, ani jednej porażki, więc zapowiada się mega fajny mecz i myślę, że gorszy okres Odry Malczyce będziemy mieli za sobą i zobaczymy fajne widowisko z dobrym zakończeniem dla Odry Malczyce. Także życzę Wam dzisiaj wszystkiej miłej niedzieli, a ja jutro postaram się nagrać zapowiedź meczu i widzimy się oczywiście wszyscy we wtorek o 14 na meczu w Malczycach z Wilkowianką Wilków. Wszystkiego dobrego dla wszystkich, uśmiechu trochę i do zobaczenia.